Dobrze, jeżeli, jeżeli chodzi o mocowanie owiewki, to mamy tak. Tutaj, tutaj, tutaj i tu jest jeszcze jedna śruba w tym miejscu. To są śruby, plus tutaj i tutaj od spodu. Jedna i druga. Ja, ponieważ przerabiałem i zlikwidowałem tutaj spód, to zrobiłem taki wspornik jeszcze i spinam sobie, o tutaj widać, to skręcam z tym. I wtedy mam to sztywne. To samo jest z drugiej strony. O, tu jest też dany taki wspornik, to się skręca tutaj. Z tym akurat jeszcze nie skręcone, to już jest skręcone. A tu jest wężyk przelewowy od chłodnicy. Tak to wygląda. I z tej strony tak samo tutaj. I to samo tutaj jest, jeżeli chodzi o te śruby. Jeżeli chodzi teraz o tą piankę, tam co jest, co pokazywałem, to wzmocnienie takie. Ona jest tutaj i z drugiej strony też jest. Dałem to w ten sposób, że jak miałem już wykonany tutaj ten element cały, zmontowany, zmontowane te e, wzmocnienia tutaj, te e, połączona po prostu owiewka, to od tamtej strony nakleiłem, nałożyłem folię zwykłą, stretch, a od lampy nie. I wcisnąłem piankę. Po prostu wstrzeliłem troszkę pianki zwykłej takiej do okien z jednej i z drugiej strony. Jak związała, na drugi dzień odkręciłem owiewkę i miałem idealnie tutaj yy, spasowaną, przylegającą w tym miejscu do owiewki, idealnie przylegającą piankę. Wystarczyło tylko, no bo pianka wiadomo, że od słońca może ją też tak trafić, trzeba było ją po prostu czarnym silikonem pokryć. Dzięki temu też zabezpieczyłem się, bo tutaj bardzo często były takie sytuacje, że yy, nawet wtedy, jak jeszcze nic nie było przerobione, że mi po prostu tam śruby wpadały yy, na tą lampę i nie było sposób jej wyciągnąć, trzeba było owiewkę ściągać, tą czachę, no to zakładam, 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 wpada jedna śruba i znowu muszę zdejmować i, i szukać tej śruby. I później znowu zakładam, zakładam, wpada jedna śruba i to samo. No to już miałem dosyć. Dlatego też tam zrodził się ten pomysł, żeby tam zasłonić, żeby tam już nie było jak, żeby nie miało jak tam co wpaść. A przy okazji jest to wzmocnienie, także ma to dwie funkcje. Dobrze, będę, tu już jest to skręcone, jeszcze same spody zostały. Zaraz tutaj zrobię wypełnienie na to. Założę, pokażę Wam, jak to wygląda w całości.
Teraz jak zrobiłem coś takiego? Z czego to zrobiłem? Tych koncepcji miałem kilka, nie wiedziałem jak co zrobić za bardzo. Podejść było, załóżmy, miałem coś takiego. Zrobiłem e, formę i myślałem, że wygnę sobie e, z tego nadkola. Ale niestety to zbyt duża powierzchnia, nie dało się tego właściwie e, uformować i myślałem, że będzie szybko, sprawnie, ale się nie udało. Także to niestety nie powiodło się. Później na tej samej formie, której robiłem z tego nadkola, pomyślałem, że zrobię z włókna szklanego. Ale trzeba by to szlifować, później lakierować, no też kupa roboty, czy ewentualnie oklejać, no nie wiem. Stwierdziłem, że to też nie będzie to, co potrzeba. Tutaj jak widzicie, ten kąt trochę inny wtedy przewidziałem, tą osłonę, no bo osłonę jakąś trzeba było dać. Także to też się nie powiodło. I w końcu stwierdziłem, że zrobię to z aluminium. Zobaczcie, tą część nad licznikiem, która ma być, zrobiłem z takiego kątownika. O, to idzie mniej więcej tutaj, w ten sposób. No zabawy jest, tak? Bo to trzeba wszystko ponacinać, powyginać, pobawić się. To akurat zacząłem robić, ale miałem inną trochę koncepcję. Yy, za krótkie to zrobiłem i musiałem giąć nowe. Także tutaj zresztą Wam pokażę jeszcze na tym przykładzie. To jest ten sam kątownik, tylko jak on został powycinany. Tutaj zostało podcięte pod licznik, ponieważ licznik trochę wystaje, to trzeba było to podciąć. Tu zostało wycięte te dwa elementy, to jest wycięte na te uszy, tutaj, tam i tu. Trzeba było to wyciąć. Teraz jaki on ma mniej więcej wymiar? cztery na dwa. cztery na dwa. Jeżeli chodzi o długość, to staram się go tutaj zmierzyć. sześć. Tutaj jest trzydzieści siedem i tam sześć, ale tutaj będzie mniej więcej to czterdzieści, jakieś pięćdziesiąt dwa centymetry potrzeba. Około pięćdziesięciu centymetrów, żeby uzyskać taki kształt. Góra. Jeżeli chodzi o ten element, to też jest aluminium. Tutaj zresztą widać, to jest aluminium. Tutaj już sobie wyciąłem otwory na przełączniki, które ewentualnie będę chciał zainstalować.
I tylna część, to też jest z dwóch części się składa ta tylna część. Tu jest aluminium i to też jest taki kątownik o wymiarach sześć na dwa i pół, dotąd sięga, sześć na dwa i pół, a to jest po prostu też nadkole. Tak jak widzicie, to jest plastik, też jest nadkole. Tutaj widać, że to jest aluminium. To jest aluminium. No i jak to przymocowałem? Jeżeli chodzi o, o ten element, o ten, to on jest tutaj widać, nawiercone są otwory, przykręcone, dałem podkładki, dlatego że przewiercone zostało na wylot przez ten profil. Przez ten profil było przewiercone na wylot, ale przy skręcaniu, żeby mi po prostu tutaj nie, nie wyszło, nie pojawiło się, dałem w tym miejscu yy, klej dwuskładnikowy epoksydowy. Po prostu tutaj, gdzie było przewiercone, zaślepiłem końcówki klejem, a musiałem przewiercić z tego względu, żeby zagwintować, no bo inaczej się nie da zagwintować. Także same końcówki zostały zaślepione klejem i żeby nie wypchnąć tego kleju, to dałem podkładki. Śruby były docięte na równo yy, z tym, a podkładki zdystansowały. Także tak, tak to jest zrobione. To ten jeden element. Teraz tak, jeżeli chodzi o ten drugi element, tutaj też widać. Tu też zostało nagwintowane, z tym, że w tą stronę trzeba było nawiercić i w kilku elementach nagwintować. To jest sztywne w tej chwili. Jeżeli chodzi o to, to już zostało na wkręty zrobione prościej, po prostu wiercone otwory, wkręcone wkręty yy, i te wkręty trzymają. Oczywiście to musiałem wygiąć tak jak potrzeba, wyciąć tak jak potrzeba, no tak, tak to mniej więcej wygląda. Teraz tak, jeżeli chodzi o długość tego elementu, to to jest dwadzieścia cztery i pół. I jeżeli chodzi teraz też o, o to, to ta płyta ma sześć na trzydzieści siedem centymetrów. I to jest grubość pół centymetra, <clears throat> z tego co pamiętam. No prawie cztery milimetry. Można dać i pół. Jeżeli chodzi o oklejanie tą folią, to każdy element, jak widzicie, każdy element jest oddzielnie oklejony.
Dlatego, że tak jest prościej. No ja tutaj jeszcze jest lekko podgięte, żeby licznik był lepiej widoczny. Także tutaj jeszcze tam w tamtą stronę troszkę tą końcówkę nagiąłem. Oprócz tutaj tych wyżłobień, tutaj to jeszcze to dałem. Każdy element jest oddzielnie oklejony, po prostu to upraszcza. Jeżeli coś się nie powiedzie, to tylko na jednym elemencie. Także jest to znacznie łatwiej i zostało to dlatego tak zrobione pojedynczo. W ten sposób. Jak oklejać, to w sumie są filmy na YouTubie, to ja nie jestem specjalistą, sam się tutaj uczyłem, żeby to jakoś okleić. Zrobiłem to tak, jak umiałem najlepiej. Ogólnie nie jest źle. Tutaj te przecierki, które widzimy, no to tam po prostu tego nie widać. To dotyka w tych elementach, dotyka albo do owiewki, albo tam do jakichś innych elementów i, i to po prostu się przetarło i na to się nic nie poradzi. No to i tak jest niewidoczne. Także jest tak, jak jest. Spełnia swoje zadanie, zaślepia, nie wygląda jakoś dziadowsko. Uważam, że nie jest źle. Teraz jeżeli chodzi, to mamy tą górę. Jeżeli chodzi o zasłonę, zasłonięcie licznika. Jeżeli chodzi teraz o te elementy, które mamy tutaj, czyli to. To, co musiałem zrobić, żeby po prostu zasłonić tą dziurę. O. Jak to zrobić? Jak ja to zrobiłem. Tu widzicie, jest idealnie tam w lampę pasuje. Wygięte. Tutaj pasuje z tą y, półką, którą dałem i zasłania cały ten tył. Zrobiłem najpierw takiego sztywnego papieru. Pobawię, bawiąc się po prostu zrobiłem taką pierwszą formę, żeby to mniej więcej pasowało. Coś takiego. Na podstawie tego zrobiłem z aluminium. Tutaj nie ma końcówki, bo się odłamała. Jeszcze była końcóweczka. Zrobiłem z aluminium. Ponacinałem. Najistotniejszy był ten, ten element. Kurde, to leżało, się usyfiło. Dobra. Ten element był najistotniejszy. To, co przylega tutaj do tej lampy i, i do tego. To jest taki podstawowy element, który musi być, musi być po prostu spasowany. Także ten element jest tym kluczowym. No i koniec jest kluczowy. Góra nie jest tak istotna, góra się chowa pod owiewkę. Później zwykła szpachlówka, ponieważ nie jestem w stanie wygiąć, uformować właściwie tak, jak ja to potrzebowałem. No tutaj widzicie, to jest prosto wygięte i góra tylko podgięta.
W ten sposób. Tutaj ponacinane, żeby spasować z tą owiewką, z tą górną półką, żeby to spasować. I wypełnione szpachlówką, żeby jak najlepiej dopasować tutaj do tego rantu, żeby wypełnić ten rant i dać, nadać jakiś obły kształt. Tu też jest jakiś obły kształt, owiewka ma y, też jakieś obłe kształty. Także tutaj też ten kształt obły zwykłą szpachlówką nadałem. Szpachlówka schnie, schnie bardzo szybko, później to wyszlifować. No, ileś tam prób, po iluś tam próbach. Nie będę teraz tego wciskał tutaj, bo jedną ręką nie chcę po prostu porysować owiewki, bo to jest aluminium i trzeba uważać. Najlepiej to dwoma rękoma zrobić. Jak nadałem właściwy kształt, to później odpowiedni kawałek, o, jak widzicie, odpowiedni kawałek tego na gorąco uformowałem z tworzywa z nadkola, tworzywo z nadkola pozyskałem, uformowałem odpowiedni kształt. Już wtedy mogłem bez problemu nadać taki kształt, jak chciałem. To jest bardzo plastyczne po nagrzaniu opalarką. Najlepsza jest opalarka, którą, w której można ustawić temperaturę. Nie taka tylko włącz, wyłącz, yy, tylko taka, która daje możliwość ustawienia, tam ma ten elektroniczny wyświetlacz. I można ustawić temperaturę. To szczególnie jest istotne, jak ktoś nie ma wprawy później w nakładaniu tej, tego karbonu, tej folii karbonowej. I po nadaniu właściwego kształtu resztę można było obciąć nożykiem albo nożyczkami nawet, tak jak potrzeba, żeby pasowało. To cały czas trzeba było sobie tutaj po prostu co jakiś, co chwilę formować, wkładać, patrzeć, czy jest wszystko tak jak potrzeba, czy, czy pasuje, czy, czy coś się tam yy, z tym po prostu, czy jakoś to no, właściwie przylega, czy spełnia swoje zadanie i tyle. No. Tak to mniej więcej trzeba było robić. Po spasowaniu, jak kiedy to już było spasowane, przyszedł czas na klejenie folią. I, no i tutaj jest pewien problem, dlatego że folia, no jak widzicie, to jest z jednego kawałka zrobione, wszędzie przylega, jednak no, pojawiają się problemy, jest jej miejscami za dużo czasami, tak jak tutaj w tym odcinku, później tutaj, no pojawiają się takie problemy, że przy nakładaniu jest jej za dużo. Ja tu radziłem sobie opalarką i tutaj trzeba bardzo uważać, dlatego że opalarką bardzo łatwo uszkodzić tą folię, dlatego najlepiej właśnie, żeby miała tą ustawioną temperaturę. Wtedy można to właściwie sobie wygrzać. I tą opalarką ona ma tą do siebie, że ściska tą folię, po prostu jej się mniej robi. Jak się podgrzeje umiejętnie, to się po prostu jej mniej. Te naddatki można kompensować sobie w ten sposób i, i nakładać. No, jak się nałoży po całości, Oczywiście wcześniej to musi być wszystko tu ładnie uformowane. Tu widzicie, nawet to jest o tyle dobre, że jak miałem, no coś mi się tu nie powiodło, nie zrobiłem, no nie byłem w stanie, nie da się tak. W zasadzie na podstawie tego można by dopiero zrobić, wiedzieć, jaki kształt jest, jest potrzebny. Nie chciałem się bawić nie wiadomo ile tych elementów, to i tak długo schodziło. Dlatego tutaj, gdzie potrzebowałem sobie zasłonić więcej, to dokleiłem. Przykleiłem po prostu. Tego teraz w ogóle tu nie widać. Ale ten, ten element tutaj, bo to było pierwotnie tu obcięte, ten element sobie dokleiłem. Bardzo ładnie to kropelką się klei, bo to się stapia, także tworzy jedną całość. I w ten sposób to zrobiłem. Także jest to no jakoś do ogarnięcia. Roboty jest, no niestety jest roboty. To, to, to nie będę tutaj coś mówił, że, że nie ma tej roboty, tutaj trochę jest, to wszystko podoginać, te wszystkie elementy porobić, no to się zeszło. Ja co prawda tym motocyklem już, tak jak mówiłem, już jeździłem, zrobiłem tą owiewkę i po prostu jeździłem jeszcze na starym tym popękanym tym sporniku. To, to sobie jeździłem i przetestowałem, także no, jestem zadowolony. No, jeżeli chodzi o ten, to jestem zadowolony. Spełnia to swoje zadanie i jest, jest znacznie lepiej. No, w tej chwili już oczywiście kierownica bez problemu sobie tutaj radzi, jest w stanie skręcać, wszystko pasuje. Zrobię jeszcze zdjęcie, jakieś tam nagram kawałek filmu, jak, jak się jedzie, jak to wygląda tak z perspektywy, jak się jedzie przy tej podniesionej owiewce, czy to nie jest yy, dziwnie. Moim zdaniem nie jest dziwnie, jest yy, ok. Na pewno uzyskałem to, co chciałem i, i w związku z tym no, z tego powodu jestem zadowolony. Dobrze, tutaj już jest zainstalowany ten plastik do wypełnienia. Ono w tej chwili wychodzi tak. I tu chciałem jeszcze zwrócić jedną uwagę, żeby w ogóle to podnieść, to trzeba dokupić sobie takich śrubek. W sumie raz, dwa, trzy, cztery takie śrubki. Przykręcenie tego elementu na wierzchu też wymaga tych śrubek, czyli raz, dwa i przykręcenie, czyli to już jest sześć, i przykręcenie tych wypełnień tutaj też wymaga takich śrubek, dodatkowo dwie, czyli osiem. Czyli potrzeba jakieś osiem śrubek. Najlepiej czarne dać, bo to najbardziej się zlewa. No trzeba dokupić takie zaślepki, takie różne elementy, które tutaj są, no trzeba sobie jakoś tam pouzupełniać. Teraz to mocuję, wierciłem w tym sporniku, chodzi mi o ten element oczywiście, o, to, o tą zaślepkę yy, wypełnienia. Wierciłem w tym sporniku otwór, dałem specjalną taką yy, zapinkę z gwintem. I to jest po prostu wciskane tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. W ten sposób wkładam, a na koniec tutaj trzeba podłożyć, o tak przegiąć i to samo wchodzi. W tej chwili pasuje, jakby stąd było.
Daję, to nie mam czarnych niestety, takie najlepsze były czarne tutaj podkładki plastikowe, żeby to nie uszkodzić. No ale niestety czarnych nie mam. Dobra. Tutaj też nagwintowałem. Co prawda w aluminium, w związku z tym trzeba to delikatnie skręcać. No ale jest nagwintowane. Nie odkręca się. Tutaj właśnie jest to tak trochę wybłe, specjalnie ukształtowane. Tutaj też jest to. Jeszcze można trochę podgiąć, bo to lepiej dociskało, ale widzę, że troszkę odpuściło tutaj, bo to dochodziło do samego tego. W każdym razie można to sobie tu z owiewką pasuje tak. W sumie uważam, że nie jest źle. Tak samo jeżeli chodzi o tutaj też to jest tak podcięte. Tutaj co mówiłem, ten kawałek dokleiłem właśnie, żeby tutaj zasłaniał tą szparę. No i tak to wygląda. Jak się włączy motocykl, to już zegary widać. Wszystko jest widoczne. Dobrze.
Jeżeli chodzi jeszcze o jeden element, ponieważ tutaj te e, wychodzące płaskowniki, dałem tą koszulkę termokurczliwą na to. E, tutaj trzeba było dać dłuższe śruby. Tutaj widać, że jest ta śruba jeszcze dłuższa niż powinna, ale ta też była dana dłuższa. Te do skręcania tutaj szyby. To są inne śruby niż były. E, jakie moje obawy były? Moje obawy były takie, że w razie czego jakby doszło, jak nie daj Boże, do jakiegoś wypadku, żebym się na to nie nadział. Niby to jest z owiewką, niby to jest skręcone, ale się bałem. A dodatkowo stwierdziłem, że potrzebne mi jest coś na nawigację, żeby zainstalować. I zobaczcie, wymyśliłem sobie taki pałąk, o, tego typu, że go po prostu tutaj dam w to miejsce. O, widzicie, na te elementy tutaj będzie nałożony w ten sposób. To jest rurka aluminiowa. Nałożyłem koszulkę termokurczliwą i uzyskałem dodatkowy, tak jakby dodatkową kierownicę, no tak można powiedzieć, do zainstalowania nawigacji. Przykładowo tutaj. No mogę sobie teraz tutaj wpiąć nawigację. Tam to wyłączymy. Także w sumie zabezpieczyłem się, bo w tym momencie nawet jakbym przeleciał, to po prostu ciałem, no połamię to wszystko i tyle. No i, i dupa z mojej roboty. No, ale mam nadzieję, <laughs> że nie będzie czegoś takiego. Dobrze, dokręciłem. Tu jest dokręcone. Założone te spinki. W sumie tak to wygląda. Owiewka już, jak się weźmie kierownicę, nigdzie nie dotyka, nigdzie nie przeszkadza. Niezależnie z której strony nie weźmiemy, to to jest elegancko. Postaram się zrobić jeszcze jakieś zdjęcia z jazdy gdzieś w jakimś plenerze, żeby to lepiej było widać, bo tutaj to jest trochę ciemno. I teraz widzicie efekt końcowy, znaczy prawie końcowy, jeszcze będą kufry dołożone. Tak to wygląda już z większej perspektywy. Uważam, że nie jest źle. Efekt osiągnięty. Jeszcze zobaczycie, jak jadę, jak to mniej więcej się prezentuje w trakcie jazdy.